Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam was serdecznie w kolejnym odcinku ze Star Stable Online. Dzisiaj mamy Halloween i wiem, że to mało halloweenowy koń, ale ubrałam się halloweenowo, tak? Po prostu potrzebuję go wytrenować i mam tą dynię, o którą było tyle zachodu rok temu. Jest z nami Wrona. I uwaga, na Jorviku mamy Halloween, przejdź przez portal, by wziąć udział w przerażających aktywnościach twierdzy galopującego. Stwórz najbardziej urzekający strój dzięki nowym przedmiotom halloweenowym i powróciły nawiedzone konie zwabione nieziemskimi widokami i dźwiękami twierdzy galopującego. Czy coś więcej jest dodane? No nie za bardzo. Portale w twierdzy wszystkie są aktywne, nie tak jak w tamtym roku, że trzeba było odblokowywać, więc super. Wyścig przez wspomnienia galopującego, wyścig po wzgórzu Strachana Wróble. I w tym roku został on zaktualizowany, więc na pewno sobie go zrobimy. Szukanie opętanej dyni w łowach w Dolinie Złotych Wzgórz. Lochy i dynie, ukończ minigrę w stylu Pacmana. Poszukiwanie okruchów duszy, czyli te takie tornada są o równych godzinach. Warzenie mikstury, czyli wrzucanie tych randomowych składników do kotła i on nam daje nagrody. Nawiedzony szlak i magiczne konie. A, jest jeszcze sklep halloweenowy. Te konkretne przedmioty i zestawy są dostępne po raz ostatni, a do tego obniżyliśmy ich cenę o 50%. Te ze starszych obchodów Halloween. Ciekawe. I w następnym tygodniu w oddali słychać głośny galop i przerażające rżenie. Coś niepokojącego zbliża się do twierdzy galopującego. Ciekawe, ciekawe, ale wiecie co? Ja zapomniałam o jednym jeszcze. Bo w tym roku dalej obowiązują jesienne żetony i okruchy duszy z tamtego roku. Więc ja sobie to po prostu wezmę stąd. Tak, przedmioty. Chyba nie tutaj. A patrzcie, ile mam tych proszków. Masakra jakaś. Muszę to kiedyś wykorzystać. Tych jesiennych mam 129? A okruchów duszy mam 2. Dobra, no cześć Wrona. Cześć Wrona Poet, nazywają mnie, mówię ci, gdzie masz udać się. Daj. Inni kryją się ze strachu przemożnego, a ty jedź do twierdzy galopującego. Idź do Kasper Ducha, wiesz, i zapytaj ją, o co chcesz. Ona miejsce to świetnie zna, więc ci pomoże duszyczka ta. Nie bój się odrobiny magii, naprzód przez portal odwagi. I już więcej nie wiem nic, nie ociągaj się, jedź hyc, hyc, hyc. No jadę, jadę, no.
I to jest w tym samym miejscu, mam rozumieć. Jejku, czemu ten koń jest taki wolny? Ale w ogóle wiecie, co zauważyłam? Że te Morgany nowe, jak się tak spojrzy na nie z tej perspektywy, jak biegną, to one mają bardzo podobny model do tych starych koni jeźdźców duszy. Na przykład w Starshine. One też tak miały ten ogonek tak u góry i też tak śmiesznie chodziły. Tak? Z tej strony to są idealnie jak te konie. No popatrzcie sobie. No czyż nie? O, jest wir nawet tam. Która jest? 15:16. No. No one chodzą jak te stare modele koni jeźdźców duszy. Ojej. Ojeju. No, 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 to mi się podoba. Boże, jak ja kocham Halloween. Dobra, jedziemy. Wchodzenie do twierdzy galopującego. No, coś mi się wydaje, że ten film będzie mega długi. Dobra. I patrzymy sobie. No pięknie tu jest. No ja wiem, że tu jest pięknie. Uwielbiam twierdzę galopującego i w ogóle Halloween. To jest super. To jak co, ale Halloween jeszcze nie popsuli. Jeszcze nie udało im się popsuć Halloween. Co prawda szkoda, że ten galopujący ma teraz tego nowego konia i dalej mógłby jeździć po lasach Złotych Wzgórz. Dalej mógłby tam jeździć po tych lasach. Te duszki też by mogły być. Ale jak na coś, co odnowili, jest naprawdę dobrze zrobione. Rany Julek, jesteś chyba ostatnią osobą, która dziś mnie szuka. Chodzi o gadającego ptaka. Orety, muszę zamontować dzwonek na tym portalu. Dobra, jesteś w twierdzy. Galopujący Thompson, tak? Jest władcą twierdzy. Każdej jesieni o tej porze roku, gdy zasłona oddzielająca nasze dwa światy słabnie, galopujący powraca na Jorvik. Co robi na Jorviku? Szuka dusz, rzecz jasna. Poluje na nieświadomych ludzi i ciągnie ich dusze do twierdzy. Tak jak moją. To nie takie złe, ciągle przybywają tu kolejne osoby i możemy poznać nowych przyjaciół. Co roku pojawia się coś niespodziewanego i ekscytującego. Dla mnie to bardziej plac zabaw galopującego. Musisz tylko wiedzieć, gdzie szukać, no i zignorować wszechobecną śmierć, mrok i takie tam. Jest tu całkiem sporo gier, torów wyścigowych, mikstur, możesz nawet pójść na zakupy, fajnie, nie? Jeśli chcesz, to pokażę ci dlaczego twierdzę, że to fantastyczne miejsce do zabawy. No to jak piszesz się? Dobra, rozejrzyj się trochę po twierdzy, zerknij na kocioł, magazyn, stajnię i cokolwiek tylko chcesz. Znamy te zadania. One są dosłownie co roku, więc ja wam w kartach dam wszystko, co udało mi się do tej pory, że tak powiem, nagrać z Halloween. Więc wszystko, moi drodzy, będziecie mieli w kartach.
Tak. Może pamiętam te szukanie rzeczy, jak nikt nie mógł zrobić tej niebieskiej dyni. To wyspa wieży, ta groźnie wyglądająca forteca ma ciekawą historię, ale długą. Dziś urządzamy w niej przyjęcia. Tak, ta wyspa jest pełna zabawy, wszyscy uwielbiają grać w lochy i dynie. Kurczę. Ehe. Znalazłam okruszek duszy. Fajnie, nie? Czy tutaj też miałam? Nie, tutaj nie. Gdzie jeszcze tutaj mamy? No, ogólnie tam w centrum samym, w samym centrum. Dobra, no to zobaczymy sobie. Nie, tutaj nie. Tutaj mamy. Jest kocioł nasz ukochany. Stoisz obok wielkiego bulgoczącego kotła, uważaj jednak, bo ma charakterek. Szczerze mówiąc, to Karin może potrzebować z nim pomocy. Tak, do kotła zbliżamy się na własne ryzyko i tak dalej, i tak dalej. Kocioł jest niebezpieczny i jego celem po prostu w życiu jest nas pożreć. Co się dzieje? O, coś tu jest. To była chyba ta maź ducha, tak? Tak mi się wydaje. Co tutaj jeszcze? A tu. Nie, tutaj mamy sklepy. Ich właściciele nie mówią zbyt wiele, ale mają rozmaite przerażające rzeczy, a ich ceny wcale nie odstraszają. A ciekawe. 2000, 2000. Pamiętam to. To było w kodach. To było w kodach kiedyś na pewno. Każdy miał te kody i każdy był ubrany w te takie szkielety. Jakieś ozdóbki dla konia. Fajny kapelusz. Dobra, coś... A, jeszcze tutaj jest. Dobra. Te skrzynie dadzą ci dostęp do wszystkiego, co trzymasz w twojej szafie. W jaki sposób? A bo ja wiem. No fajnie. Nie, tutaj nam jeszcze chyba każą jechać, bo tutaj są koniki, nie? Tak, mamy tu koniki. A to stajnia. Nie muszę ci mówić, co się robi w stajni, więc po prostu zerknij sobie na te upiorne piękności. Oczywiście, że zerknę. Dajemy takiego konia. Ten jest mega ładny.
Jaki jasny. On jest mega ładny. Taki kruczy. Dobra, tego to znamy. Wszystkie te konie znamy. A tego to nawet mam. No. Tego to nawet mam i też jest super. Ale no mówię, no chciałam po prostu wytrenować sobie tego konia. Co tutaj się dzieje? Dobra, gdzie oni jeszcze każą nam jechać? Gdzieś w ogóle na drugą stronę. Że tu? Nie. A, dobra, wiem już gdzie. Wiem już gdzie. Jak tam się jedzie? A górą tam się jedzie. Mój Boże, człowiek już stary. Skleroza po prostu, skleroza. Jakoś tędy tu się jedzie. Oj, chyba tutaj. Tak. Patrzcie, jak zapamiętałam. No dobra. To wyspa optymistów, śliczna, prawda? Tutaj odpoczywamy, a czasami zapalamy świece dla tych, których opuściliśmy. Opuściliśmy, czy którzy nas odpuścili? O, opuścili. O Boże. Nie wiem, dopiero jakby usiadłam dzisiaj. Troszkę jestem zmęczona, nie powiem. Wow, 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 tędy nie przejedziemy raczej. Jak tu się wszystko zacina. To jest jakaś masakra. No i dobra. A to tylko zabawy w samej twierdzy. Portale zabiorą cię w rozmaite dziwne miejsca. Słyszałam, że na Jorviku pojawiły się tornada okruchów duszy. Jak dla mnie brzmi tak porywająco, super, czy co tam. Mamy bardzo dużo tych żetonów jesiennych. I tych różnych rzeczy też mamy dużo. Ale myślę, że to dopiero dodadzą. Czy jest już ta taka wymiana tu? Nie ma jeszcze tej wymiany? Tu coś jest. Uuu, czarne. Ojejku. Mam takiego pająka? Nawet nie wiedziałam. To można wymieniać? I fajny balon. Super.
No właśnie, to wszystko mam. Taki jeszcze miałam czaprak, mogłam go założyć. Zapomniałam o nim. A tu jest nowość taka. Ale nie, bo to westernowe. To mi się chyba nie podoba, wiecie? Westernowe to mi się chyba nie podoba. Ten czaprak jest super. Weźmiemy sobie czapraczek. Weźmiemy sobie to ogłowie. Siodełko. Buty? Nie wiem. Ozdóbki na pewno sobie weźmiemy, bo ozdóbek dla konia nigdy nie za wiele. Fajne! Jak nie podobały mi się sukienki w SSO, tak to jest całkiem spoko. Ale mega rękawiczki. Świetne. Ej, przybierzmy sobie tego konia. Dobra, wszystko po kolei zakładamy. Ej, no świetne! No patrzcie na te rękawiczki. Są super. Dobra, a tu był jakiś kask, czy... Nie, jest tylko kapelusz. Dobra, może być kapelusz. Nieważne. Takie buty. Dobra. Wykorzystałam te. I już mam tylko 7. No nie mogę. Nie mogę. Ale patrzcie, jak pięknie wyglądamy. Tu... Chwila. To jest... Aha, okruchy duszy na żetony. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Tu jakieś gadżety to też, ale mamy outfit. Podoba mi się ten outfit. Naprawdę. Przerażający wyścig bezgłowego jeźdźca. Nie, ja bym chciała te czarownice tutaj. O, właśnie. Czarowniczki bym chciała. Czarownice przybyły wzgórze stracha na wróble. Pomóż nam. Już biegnę. Chcę to zobaczyć. Ej, super jest ta sukienka. Dobrze, że miałam tyle tych żetonów, bo już mogę się ubrać na czasie. O matko, w świetle dziennym jak ładnie wygląda. Patrzcie. O. I co tu jest zaktualizowane? Nie no, jest. To trochę te... Trochę zaktualizowali, no. No, trochę zaktualizowali. O kurcze! Matko i córko.
No nie, nic nie widać stąd. Za to ktoś na mnie patrzy. Fajne. Teraz będą w nas strzelać, tak? <gasps> Co to jest? Co to jest? Czarownice nawet niebieskie zrobili. O nie. No, w sensie on jest zaktualizowany jest ten wyścig, ale nie jest mocno zaktualizowany, tak jak mówili. Okej. Nie! No, nie jest mocno zaktualizowany, ale wygląda dobrze. Dobra, jedziemy, żeby sobie to skończyć ten... O matko, jak tu się jechało, bo ja już nie pamiętam. No nie! Jak to się teraz ciężko robi. Czarownice. Czarownicę trzeba sfotografować porządnie. Dobra. Tą czarownicę. O mój Boże. Ej, ten wyścig jest dłuższy. Jaki on jest długi. <laughs> Ej, masakra. Ej, dobra, faktycznie jest mocno zaktualizowany. To fakt, jaki on jest długi. <gasps> Co to jest? Co to jest? Fajne. Jak u Idrisa tu trochę wygląda. Czemu tu są dwa portale? O co tu chodzi? Mam wjechać do tego, prawda? Powrót w bezpieczne miejsce. Ej, teraz ten wyścig jest długi i całkiem trudny. No. Naprawdę. Dalej, to znaczy, dobra robota. Aha, my teraz nie dostajemy żeton, znaczy tych okruchów duszy, tylko żetony. A to cwane. Czemu ten koń mi się tak zatrzymuje? Ludzie kochani, no jak robicie aktualizację, to myślcie trochę.
A tu jest kocioł. Kocioł też bym sobie zrobiła. Nie, nie rozumiem, dlaczego tak się zachowujesz. Nie możesz po prostu i patrz, przez ciebie krzyczę. Karin, pamiętaj, co mama zawsze powtarzała. Weź głęboki oddech, ból, ból. Tak, i bardzo za to przepraszam, ale patrz, kolejna osoba, która chce uwarzyć miksturę. Co jej powiesz, że nie może? Przepraszam za tę całą scenę. Wcześniej kocioł nie był taki humorzasty, ale gdzie moje maniery? Mama by była rozczarowana. Jestem Karin, a ty? Na wszystkie gwiazdy, ty jesteś pewnie Paula, jeździec duszy. Sporo o tobie słyszałam, ale nikt nie wspomniał, że taki z ciebie słodziak. Ojej, przepraszam, to było bardzo niestosowne. No weź, Karin, bądź profesjonalistką. Kocioł źle się zachowuje, znajdziesz to, co prosi, żeby się uspokoił. Na razie mamrotał coś o mchu, mazi ducha i pajęczym jaju. Odszukasz te rzeczy i wrócisz z nim do mnie? Wszystkie składniki są gdzieś w twierdzy. Nie mam chyba tych jajek. No, nie mam jajek, ale mam mech. Tak, mam 39 mchu, ale nie mam tych jajek. Ale mniej więcej wiem już, gdzie się tego szuka. Te jajeczka tutaj gdzieś były. No nie, no. To jest jakieś karygodne. Nie wiem, w ogóle tutaj przy tych ścianach to wszystko jest. O, tutaj, tutaj. No i ten koń mi się cofa albo coś robi, no. Mam jajeczko, mam jajeczko. Mam jajeczko, dobra. Więc tak jak mówiłam, wszystko wam dam w kartach, wszystkie filmiki halloweenowe z SSO, które nagrywałam wcześniej, więc wszystko będziecie mieli w jednym miejscu, jakby ktoś tam czegoś nie wiedział. No. Rety, ale szybko, niesamowity z ciebie człowiek. Zobaczmy, czy kocioł przejmie nasz prezent. Czy możesz wrzucić składniki do kotła? Wciąż się uczę warzenia mikstury, jestem odrobinę zdenerwowana, ale ty na pewno sobie z tym poradzisz. Tak, tak, tak. Aha, i musimy sobie tym aktywować ten kociołek. No spoko, spoko. Ale ten outfit w tym roku mega mi się podoba. I proszę, patrzę, kocioł się teraz ożywił. Paula, jeźdźcu duszy. Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć. Możesz poeksperymentować z miksturami. Zauważyłam, że składniki mają na nie bardzo duży wpływ. Cieszę się, że cię widzę. Kocioł znów się źle zachowuje. Dobra, dobra, dobra. Maść ducha, robaka i marzanę. Mam tylko marzanę. Nie mam mazi ani robaka. Dobra, to sobie później zrobimy. Chyba, że tutaj było, bo tutaj coś widziałam.
Czy tutaj coś było? Są jajeczka, ale one chyba nie są do zebrania. Chyba tak, ale tutaj gdzieś była ta maź ducha. Na pewno tutaj też sobie leżą różne rzeczy do zebrania gotowe. Więc no dobra. Jesteśmy, mamy super outfit. Nasz koń i my według mnie wyglądają świetnie. Więc tyle no. Mam nadzieję, że wam się podobało. Miłej zabawy w Halloween w Star Stable i trzymajcie się i cześć!